Muszę doskoczyć. O Jezus, znowu się nie udało. Co to jest? Znowu? Nie! Nie, to jest jakieś głupie. Nareszcie. Mhm. Tam czy tam? Tam. To jest, widzę, fajne. Tutaj będą misie, misie. Misie, misie. Misie, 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 misie. Jezus Maria, to zawsze mi spacja nie działa. W dupie mam. Co to jest za gówno? Co to jest za mapa gówno? Nienawidzę go. Tego autora. W dupie mam cię, bloku. Dobra, postawię go. I wsadzę sobie w dupę. No, no. A jakbym tak zrobił, to też nie wskakuje. Za duży rozpęd. A co tam? No nareszcie. Poczekajcie, bo może to zcheatowałem i bym tego nie przeskoczył. O, przeskoczył. Kurde! Wypadł mi z tym łóżku. Głupi torfat. Czuję się, jakbym budował coś. Tam? Nie, bo tam jest otwarte. To gdzie ja mam iść? Nie, stamtąd? To było tam, tam, tam. No, tu. A tu? To było tu? Może tu? Nie wiem.
Spacja mi nie... Nie, ja na to walę. Co ty mi tu jeszcze dasz? Kurde. Jest. I tam? Wiem, jak to zrobić. Musi tylko sprint być. Nie może mi się sprint wyłączyć. Nie! No nareszcie. I co? Go around this. Co? sto osiemdziesiąt w miejscu? Nie, to jest nierealne. Ten autor jest posrany. Ja się tu nie rozpędzę, już spadam. I oto gówno walę, jak zawsze. Nienawidzę już diamentowych bloków. Tak. Udało się. Udało się. Udało się. Nie udało się. Eee, Okej. Co to jest za gówno? O Boże. Żelazne? Co? Tu stage sześćdziesiąt sześć, a tam stage piąty. Nie. Który tam musi być stage? Co to jest za gówno parkour? Co tam musi być? Nie, nie, ja zawsze muszę zlamić, jak jestem już na końcu. I co tutaj musi być? I co, i, i co? I to było tak u góry? A, bo ja się wznosiłem do góry. Ile to jest kratek? Raz, dwa, trzy. I ja tego nie przeskakuję.
No ja w to nie wierzę. Go around. No znowu. Wkurza mnie już ten autor. Nie wyciszyłem się. Po prostu się skupiam na tych głupich klockach minecraftowych. Nie przeskakuje. I walnie we mnie. I także polecę tam do przodu. Kurde, nie, nie walnął jednak. No, bo mam game mode. Zawsze musi film. Dobra, przeskoczmy to gówno. Kurde. Cztery czy pięć? Pięć. Dobra, dalej. A dobrze mi idzie na tych. No, powiedziałem, dobrze mi idzie i spadłem. Najlepiej. Ale nieźle mi idzie na tych kratach nawet. Tak. No i nie wyskoczy. Dobra! Mam cię gdzieś. Nie pouczaj mnie, ty cymbale. To jest Minecraft parkour. Minecraftowy parkour.
I jeżeli będzie właśnie takie do pięćdziesięciu stage'ów, od pięćdziesięciu więcej, to już będzie Minecraft Parkour, playlista na moim kanale, a Minecraft Escape to będzie od... To będą krótkie escape'iki w ogóle. Może to tak trzeba. Tak. No chyba tak. I tu trzeba wyskoczyć z ostatniego klocka. Nie da się. Ktoś mi dzwoni? Dobra, walić to. Poczekaj. Przepraszam was. Czekajcie, idę jeszcze wyciszyć telefon. Okej. Wyciszyłem i już nikt nie zadzwoni. I tam. Ale ładny skok. Dobra. Sorry za to, co się tam w korytarzu dzieje. Gdzie ja mam iść? The fuck? Tutaj. Co? No, da się nawet. No, pieprzę to. W dupie mam tego autora i całą tą mapę. Przechodzę to tylko dla was przez to, że zmarnowałem już chyba z czterdzieści minut na tą głupią mapę. Nigdy już takiej nie zagram. Ciekawe, czy zadziała. No jednak. No, jak nie otworzyłem? Jeszcze raz. Dobra. No. I nie otworzyłem? Otworzyłem. Bez sensu. Nie, nie. Nie korzystam z tego łuku. To możliwe, że nie walnę. No i nie walnę.
Co? To było nie do przejścia. On to specjalnie zrobił, żeby game moda wykorzystać. Głupi autorzysta. Nie, tu skoczyłem. Boże. Ale będzie fajnie wysadzić tą mapę. Już się cieszę. Nie da się docenić takiej mapy. Co jeszcze mi tu dasz? Jeszcze, kurde, przeskocz pięć koni. Gdzie ja mam iść? Tam? Nie, no to jest bez sensu. Gdzie ja? A ja byłem tu i skakałem tu. Wtedy tu, tu, tu. I jak byłem już tu, to gdzie ja miałem skakać? Tutaj? Nie, tu. I to wtedy przeszedłem i byłem może tam. Nie. A tam, ale jak cymbał jestem. Nie spadłem. I nie spadnę. Nie. Nie wierzę. Kurde, nie. Nie mogę. Nie. Nie wierzę.